Tak, jeszcze raz witam was, kochani. Trochę wam opowiem. To dzisiaj po prostu spotkałem się z rodzicami. Zostałem zaproszony na pączki. I tak właśnie, e, no mówię, że właśnie jestem zainteresowany taką mocniejszą wiertarką, bo tutaj jak wierciłem wczoraj, to się pomyliłem i do tego ciężko było wiercić, bo w futrynie coś bardzo twardego było. Okazało się, że to taki twardy jakiś kamień i bardzo ciężko było mi się przewiercić w tym miejscu, gdzie wierciłem, ale w końcu się przewierciłem, a okazało się, że w złym miejscu. No i po prostu miałem w planie kupić taką mocniejszą wiertarkę. No i rodzice jak się dowiedzieli, że ja chcę kupić wiertarkę za jakieś pięć stów, coś koło tego, no to stwierdzili, że mi podarują wiertarkę, która jest też bardzo mocna i sobie świetnie radzi z trudnymi takimi kawałkami. No i e, właśnie ja mówię, że tak, no wolałbym kupić od mamy, taty tą wiertarkę, ale rodzice powiedzieli, że nie, że, że żebym się sobie ją wziął i korzystał, żebym się nie marnował z wierceniem tak jak wczoraj. No i sobie pączków trochę pojadłem, <clears throat> tak fajnie było. No i zaraz przejechałem tutaj. No i po prostu zacząłem działać. No. Um, co tam chciałem jeszcze powiedzieć na tym filmie? No, fajnie jest. Teraz mam po prostu wszystko tak pod ręką. Kiedyś wiele lat temu zrobiłem podobnie, tylko że um, jakieś sześć lat temu albo osiem, coś koło tego. To te narzędzia były tu, na tym pulpicie. No i wtedy na tym pulpicie tak było, że akurat taka miła kobieta chciała pożyczyć kompinerek, bo coś tam robiła. I po prostu w ułamku jednej sekundy pożyczyłem kompinerek, że była zdziwiona, że mam tak po prostu wszystko, można powiedzieć, pod ręką. To było kilka lat temu. Yy, I to było tu. A teraz jest tu. Sobie tak właśnie pomyślałem, kochani, że Fajnie jest właśnie, jak się coś robi, mieć wszystko pod ręką. A tutaj w tym pokoju przeważnie po prostu jak coś robię albo przy technologii, coś, lub coś majsterkuję, lub przy technologii, czy coś tworzę, to, to, to przeważnie takie rzeczy robię. No jeszcze ewentualnie w piwnicy, tak jak mówiłem, zależy po prostu co robię, nie? Jaki temat jest do zrobienia, na ile czasu i jakich warunków wymaga. <clears throat> Ale to, co tu było do zrobienia, to no, wydaje się, że to jest nic wielkiego, ale przewiercić się na wylot przez framugę stalową, w której jest jakiś kamień po prostu twardy, to po prostu coś nie do opisania. <clears throat> No i po prostu, kochani, jak to można powiedzieć, jak użyłem tej wiertarki, to zajęło mi to po prostu krótką chwilę. Dosłownie moment. Po prostu prawie, że nie poczułem, że coś robiłem. Tylko cyk, pięć minut otwór jest. Cyk, pięć minut otwór jest i po sprawie. I później musiałem to wszystko dopasowywać. Za bardzo mi też nie wyszło, ale poprawiłem. Teraz jest dobrze. Teraz w wolnej chwili, jak już przyjdę z pracy, to obetnę te śrubki, bo są za długie, nie? Są mega długie, <laughs> że muszę tak trochę je po prostu przyciąć, bo wyglądają tak niesamowicie. Myśl, chyba żebym coś wymyślił jeszcze. To może coś dokręcę do tej futryny. Tak jak ta kamerka jest. <clears throat> To może coś po prostu, ja wiem, coś wymyślę może. Się tak zastanawiam, bo futryna futryną, ale można coś fajnego zrobić. Jakiś czujnik na przykład, czy coś, który będzie na przykład mógł się trzymać, wykorzystując po prostu długość tych śrub. Wtedy nie będzie widać tych śrub, bo będą zajęte po prostu jakąś elektroniką czy czymś mega fajnym. Że się tak zastanawiam po prostu, może jak będę malował, to, to i te śruby pomaluję i zostawię sobie może na, na jakiś plan, bo co do drzwi można no dużo też ciekawych, fajnych rzeczy zrobić z takich niepozornych drzwi, pomijając <clears throat> Pomijając po prostu wygłuszenie drzwi, wlania pianki do futryny, wypełnienia, bo ta futryna jest w pewnych częściach pusta, a w pewnych częściach jakieś kamienie są. Po prostu coś niesamowitego. Niektóre kamienie po prostu tam jak, jakoś tak jakby były w pewnych częściach tej futryny. No, kamienie, jakiś cement, nie cement, coś takiego. Taka, taka mieszanka po prostu. No i po prostu nie było dlatego łatwo, ale no teraz będę, wracając do tematu z pracą, trochę pewnie więcej podróżował, ale będę starał się oczywiście ogarniać tak, żeby coś fajnego pomontować, coś opracować z muzyki. Tak uczę się oczywiście śpiewania, poznawania możliwości głosu, po prostu uczę się poznawania głosu swojego i tworzenia dźwięku już na takim bardziej zaawansowanym um, etapie. No, może tak może to ujmę. No, kochani, to nad tym się chciałem z wami podzielić. Tak przed snem. No i co tu można jeszcze powiedzieć? No, pozdrawiam was bardzo serdecznie. A właśnie, powiem wam, że zapomniałam. Rodzice moi kochani mówili, że e, natomiast ja zawsze pomagam im, że staram się nieraz kilka dni wolnego brać po to, żeby rodzicom pomóc przed, święta... <clears throat> przed świętami. Że jak się zbliża Boże Narodzenie, czy na przykład Wielkanoc, Wielkanocne święta, to nieraz biorę kilka wolnych dni po to, żeby do rodziców pojechać i pomóc rodzicom w porządkach. To tak staram się jak tylko mogę, żeby po prostu jak najwięcej i jak najlepiej zrobić. No i po prostu rodzice no się cieszą, że ja po prostu taki jestem, że po prostu jestem taki... Ja po prostu mogę oczywiście sobie wziąć kilka dni wolnego dla rodziców, żeby pomóc w domu, bo jak już, jak już wiecie, wiecie, po prostu mam takie super mega przyjaźnie, no. Z szefami, szefową się po prostu tak mega bardzo zaprzyjaźniłem, że po prostu to są tacy mili, serdeczni ludzie, że po prostu traktują mnie jak, nie wiem, jak swojego przyjaciela, jak, nie wiem jak to ująć, po prostu są super. Moja szefowa w firmie Skynet jest super.
Mój szef w firmie komputerowej jest tu też super. W firmie Securex tam jest dwóch szefów i też są wspaniałymi, super dobrymi ludźmi. I po prostu, no mam takie szczęście, no po prostu nie wiem, jak to powiedzieć, jak to wytłumaczyć, no mam po prostu mega szczęście, że po prostu jak rozmawiam o technologii, o serwerach, yy, o twórczości, to po prostu podoba się mojej szefowej, mojemu szefowi i szefom w firmie Securex. I jakoś tak po prostu bardzo mnie polubili. Od lat mnie tak bardzo lubią. <clears throat> I dlatego mogę po prostu poprosić szefów, czy mogę trochę sobie wolnego wziąć dla rodziców, żeby im pomóc. Nie ma problemu. Wystarczy parę dni wolnego, żeby pomóc zrobić dużo fajnej roboty, pomagając mamie, tacie w porządkach domowych. No. I dlatego właśnie, no mama powiedziała z tatą, że jak potrzebujesz, to nie musisz nic kupować, po prostu masz i, i działaj. No i tak mówię do mamy, że nie, ja zapłacę. Mama mówi, że nie, to, to jest taka niespodzianka. O, tak, tak to mama ujęła, żebym sobie trzymał, robił. Żebym tam nie musiał na przykład jeździć po taką maszynę, tylko żebym już miał od razu na start. No i tak fajnie jest po prostu. Fajnie jest być takim dobrym, prawda? Tak pomagać po prostu, no. A, się trochę rozgadałem, już po prostu tak chciałem coś fajnego nagrać, coś powiedzieć fajnego, ale może jestem już taki zmęczony i tak to właśnie wychodzi, że tak jak zmęczenie jest, to tak jest. Dobra, kochani, jeszcze raz życzę wam wszystkiego dobrego, niech się wam układa jak najlepiej i w ogóle, żeby było ekstra fajnie. Życzę wam tego z całego serca. Hejka, pa.